Social media mają ogromny czynnik uzależniający, tak zależność od TikToka czy Facebooka.
Słucham sobie właśnie takiego podcastu, to jest Michał Brzegowy, psycholog, jak wyjść z uzależnienia od social mediów i to jest na YouTubie. Bardzo Wam polecam, w sumie jestem w połowie, bo się maluję, a ja właśnie malując się bardzo lubię słuchać jakichś takich wartościowych, merytorycznych treści, tym bardziej, że jeśli chodzi o uzależnienie od social mediów, no to ja coraz bardziej zauważam u siebie takie objawy, bo bardzo często sięgam po telefon, ale może nie tak pesymistycznie od razu. Bardzo się cieszę, że spędzamy razem piątek. Szybki życiowy update. Od 2 lat mieszkam tak jakby z powrotem w domu rodzinnym i uznawałam to za główną przyczynę zakończenia nagrywania na YouTubie. I za każdym razem, gdy to mówię, to każdy ma takie... I mam wrażenie, że jestem w takim naprawdę pięknym momencie życia. Przewartościowałam sobie temat mieszkania u rodziców. Przestało to być dla mnie źródłem jakiegoś kompleksu, bo mam wrażenie, że patrzyłam na to jako taki krok w tył. Ja mam 23 lata, z racji tego, że tworzę aktualnie swoją własną przestrzeń, też mieszkam u rodziców, bo w przeciwnym razie na pewno nie byłoby to dla mnie takie proste przy dzisiejszych kosztach życia, wynajmu. I uznałam, że to jest ogromny przywilej mieszkać jeszcze z ludźmi, których tak kocham, z którymi mam tak piękną relację, bo rozumiem sytuacje, w których, wiecie, ta wyprowadzka jest podyktowana, ta szybka wyprowadzka jest podyktowana trudną relacją z rodziną, ale ja akurat mam naprawdę takie przyjacielskie, bardzo, bardzo zażyłe więzi z moją rodziną i stwierdziłam, że to jest taki mój dar od życia, chłonę to, bo wiem, że przyjdzie taki czas w życiu, że ja będę miała tą swoją dorosłość i jeszcze zatęsknię za tą beztroską, którą mam aktualnie w domu rodzinnym, za tym czasem z moimi rodzicami. I mam wrażenie, że ta wizja dorosłości została trochę zaburzona przez twórców, bo młodzi ludzie bardzo porównują się do twórców i ja nie będę ukrywać, że ja też należę do grona influencerów i siłą rzeczy nie jestem autorytetem, jeśli chodzi o temat zarabiania w młodym wieku, bo doskonale wiemy, jakie potrafią być kosmiczne stawki w internecie i jak bardzo nieadekwatny jest start młodych twórców do startu innych młodych ludzi na rynku pracy. Ja absolutnie nie żyję w jakiejś bańce mydlanej i doskonale zdaję sobie sprawę z tego, jak wyglądają realia. Mój chłopak Krystian jest moim rówieśnikiem, mamy 23, no już prawie 24, ale jeszcze 23 lata.
I on też od zera wchodził w ten rynek pracy, od zera zaczynał swoje życie takie zawodowe, więc doskonale wiem, z czym to się wiąże i jak trudne jest to po prostu. Więc traktuję tę szansę w internecie, którą dostałam, jako ogromny przywilej, za który jestem wdzięczna. I to absolutnie nie jest żaden powód do wstydu, do ukrywania, do kompleksu, ale jednocześnie chciałabym, żebyście się czuli w tej przestrzeni po prostu komfortowo. I chcę zaznaczyć, że to nie jest norma. I nie, to absolutnie nie jest nic złego czy dziwnego, że mając 20, 21, 2, 3, 4 lata dopiero poznajecie siebie, szukacie, nie macie jeszcze takiej określonej drogi. Jestem. Chcesz? Nie?
A, to.
Tu.
Ojej.
<laughs> No, ja jestem mocna. Mhm.
I jak?
Fajne, smaczne.
Gumowate takie.
Mhm, ale takie ma być.
Tak.
No.
A jeszcze mam coś dla ciebie.
Tata mówi, że coś ma dla mnie. <gasps> Makaroniki!
Trzy rodzaje.
Mm. Ale duszno jest w tym aucie. Dobra, chwila. Muszę schodzić i jedziemy. Punkt pierwszy to jest oczywiście budowa. I ja cały czas tak budowa, budowa, ale szczerze mówiąc ciężko mi się przestawić na określenie dom. Dla mnie dom to jest ten dom, w którym mieszkam teraz, więc myślę, że minie jeszcze trochę czasu. Właściwie myślę, że dopóki się nie przeprowadzę, to to nie będzie dla mnie dom. Na razie to jest jeszcze tylko budynek. Potem jeszcze zajedziemy do sklepu spożywczego, bo zorientowałam się przed chwilą, że zjadłam już ostatnią buratę, a ja nie jestem jakimś mistrzem kulinariów, więc mój repertuar obiadowy opiera się w dużej mierze na makaronie z sosem pomidorowym, taką wiecie, pasatą, czosnkiem, bazylią, parmezanem i do tego buratą, więc realnie jest dosyć monotematycznie, ale ja kocham taką klasykę, więc muszę odświeżyć zapasy. I jeszcze mama do mnie zadzwoniła, że jest paka do odebrania, więc sobie odbierzemy z paczkomatu. Także co, jedziemy.
Tutaj proszę bardzo, moje brudne auto jeszcze nie w garażu. Nie wchodzę tymi drzwiami, dlatego że są zaklejone, zabezpieczone, żeby się nie zniszczyły. Mogę Wam zrobić szybki tour, bo chyba jeszcze tego nie było. Tutaj w garażu są deski parkietowe. Jeśli chodzi o kolor, to nie zwracajcie uwagi, dlatego że to jest czysty dąb. On będzie jeszcze olejowany na docelowy. Ostatnio przyjechały drzwi wewnętrzne i one są właśnie tutaj za mną. Dlatego za wiele jeszcze nie widać, bo oczywiście dojdą jeszcze klamki i całe te takie ramy. Tutaj w garażu jest takie pomieszczenie gospodarcze. Za wiele nie widać, są różne maszyny tam. No i wchodzimy do domku. Tutaj proszę bardzo jest łazienka. Są już płytki na podłodze. Nie za wiele tutaj zobaczycie, chociaż o, to jest dokładnie ten wzór, który jest pod prysznicem. Jest ładna półeczka. Tutaj druga strona to są takie płytki ryflowane. Tu będzie toaleta i takie szafki zabudowane. Od góry już widać przygotowania pod profile, pod wiecie, tą sztukaterię całą. Jest takie częściowe podwieszanie. I ta ściana mi się bardzo podoba, bo tu będzie duże lustro aż do samego sufitu. Szafki, no i wychodzimy. Tutaj już jest wejście na piętro i z tego pomysłu jestem bardzo zadowolona, dlatego że podstopnie są zrobione z płytek, więc dzięki temu one się po prostu nie będą tak brudzić jak malowane. I na każdy stopień wleci jeszcze taka deska, tylko nie w tym kolorze, of course. Tutaj jest sypialnia i właśnie z niej będzie wejście do dwóch pomieszczeń. Tu jest łazienka, taka mała i mała garderoba. Ogólnie dostawałam pytania, dlaczego aż trzy łazienki. Po pierwsze, tak było w projekcie, no ale projekt zawsze można zmienić, ale stwierdziłam, że u moich rodziców też są trzy łazienki i wydawałoby się, że one są bezużyteczne, a wcale nie, dlatego że jeśli jest więcej osób, czy jacyś goście, czy po prostu dzieci, no to te łazienki się po prostu przydają, nikt sobie nie przeszkadza. W tej mniejszej łazience będzie prysznic, w głównej łazience dużej, którą zaraz Wam pokażę, będzie wanna, a na parterze też będzie prysznic. A jeśli chodzi o garderobę, chwilę złapię Was, będzie łatwiej. Tutaj będą szafy i myślę, że będziemy w niej głównie przechowywać jakieś pościele, ręczniki i tym podobne. Trafiliście na beznadziejny moment, kiedy jeszcze wszystko jest pozakrywane, zafoliowane, więc podłoga jest taka, jak tutaj widzicie, taka z bardzo wyraźnymi i takimi gęstymi żyłami. Bardzo podobny będzie blat w kuchni. Tutaj jest już blat, zdecydowałam się na konglomerat kwarcowy i jest już założona też umywalka. Bardzo się cieszę, bo każde pomieszczenie udało się zrobić tak, żeby miało okno, więc to jest duży plus. W tych dwóch pomieszczeniach będą pokoiki dla dzieciaczków. Tutaj jest ta główna łazienka, o której Wam wspominałam. Jeśli chodzi o płytki na podłodze, które są zakryte, to są dokładnie takie jak tutaj w tej półeczce. Półeczka też jest zrobiona z konglomeratu, dokładnie tego samego co Blat w tamtej małej łazience. Z kolei tutaj blat jest zrobiony z naturalnego kwarcu, więc no jest taki fajny, wiecie, jakościowy, bardzo mi się on podoba. I na niego wlecą dwie umywalki, takie nablatowe, więc myślę, że to będzie się prezentowało po prostu pięknie. A z łazienki jest wejście od razu do garderoby takiej większej, głównej. Tutaj na całej tej ścianie będzie zabudowa, będą szafy pod wymiar. Po drugiej stronie na tej ścianie dokładnie zadzieje się to samo. I wiecie, ja zdaję sobie sprawę z tego, że można by było ten dom wybudować, nie wiem, w 1,5 roku, w 2 lata, wykończyć, wprowadzać się, ale no jednak to jest bardzo duże przedsięwzięcie dla mnie. I ja się cieszę, że to idzie po prostu sobie tak etapami. Cieszę się, że nie mam po prostu takiego deadline'u, no bo staram się też robić to tak, żeby całkowicie nie nadszarpywać dotychczasowej jakości życia. A to nie jest łatwe. Uwierzcie, że to są takie kwoty, o których ja szczerze mówiąc nawet, nie wiem, nie śniłam. Serio, serio. Żebyście nie myśleli, że ja bujam w obłokach i dosłownie ja ten dom buduję, jakbym szła po bułki do sklepu. Nie, absolutnie nie. Ostatnio też panowie montowali barierki. One są kute po prostu przez prawdziwego kowala z Wojciechowa. Ja w Wojciechowie byłam na wycieczce szkolnej. Moim zdaniem pięknie pasują. Teraz też będę zamawiać barierki już do domu, do wewnątrz i właśnie myślę, czy nie zrobić czegoś w tym stylu, bo pierwotnie miały być takie standardowe, wiecie, proste kołki, ale to wygląda całkiem nieźle, więc może coś w tym stylu. Widoczki z balkonu na razie nie zachwycają. Ostatnio rodzice pomagali mi wyplenić ten chwast, który urósł przez cały ten czas budowy. Także na razie jest taki wyschnięty po prostu. I z drugiej strony jest dokładnie to samo. No a tutaj jest tarasik. I mam w planach w przyszłości postawić tu może jakieś, nie wiem, jacuzzi, jakąś taką balię, żeby było tak przyjemnie, klimatycznie. Zobaczymy. Na razie po prostu chcę wykończyć dom. Tur zrobiony, także schodzimy na dół. Jejku, i za każdym razem jak tu jestem, to po prostu łapie mnie taki wzrusz. Jestem tak cholernie wdzięczna, że mogę tu być, serio. Dla mnie to jest abstrakcja. Pa! Przyjechałam do Lidla i zauważyłam, że w ogóle mam tak uwaloną koszulkę jakimś sosem pomidorowym. W ogóle nie mam pojęcia, co to jest. Ale kto by się tym przejmował? Sweter zostawiam. Życie mi miłe.
Zakupy zrobione, paka odebrana i właśnie ją tutaj otwieram. To są ogólnie oleje, które my pijemy już, nie wiem, no od paru miesięcy na pewno. Te oleje są stworzone w kolaboracji z doktorem Mikrobiomem i to w sumie było tak, że moja mama odkryła go na Instagramie i mi poleciła. Ja się zaczęłam zagłębiać w temat, no i od tamtej pory i oglądam doktora Mikrobioma, bo to jest naprawdę tak mądry facet. Ja jestem pełna podziwu, jak dużą i taką złożoną on ma wiedzę. I właśnie stąd też odkryłam te oleje. To jest Triogiela, coś takiego. I tak wygląda. I tu jest jeszcze drugie, dokładnie ten sam olej. Także dziękuję, mamo, bo na pewno to oglądasz. Ogólnie moi rodzice oglądają moje vlogi. Let's go, bo dzisiaj jeszcze umówiłam się z Olą na kawkę, na jakiś spacer. Bo dawno się nie widziałyśmy przez to, że i ja mam intensywny czas, i Ola. Muszę wrócić do domu, zmienić koszulkę. No a wieczorem zaplanowałam sobie trening, także też zabiorę Was ze sobą. Popisowe danie mojej mamy. Serio, to jest najlepsze, co istnieje. To jest moje ulubione jedzenie. Serio. To jest tak przepyszne. Pyszne. Najlepsze robisz te pierożki.
Czy tam sprzątają? Nie, w sumie. Albo może nawet. Nie wiem. Super. A wejdę ci pod bluzkę, w cycki ci zajrzę.
Cześć, słodziaku.